Cześć kochani! Bardzo cieszymy się, że oglądacie nasze szkółki online. Chociaż strasznie już za wami tęsknimy i mamy nadzieję, że już za niedługo spotkamy się na zwykłych szkółkach w naszym kościele. Wszyscy wujkowie i ciocie bardzo was pozdrawiają, a my przygotowaliśmy dzisiaj kilka atrakcji. Pierwszą z nich będzie piosenka. I chociaż niestety my nie będziemy mogli was usłyszeć, to Pan Bóg zawsze słyszy. Dlatego śpiewajcie głośno.
Witamy Was, kochani, bardzo serdecznie z naszego domowego studia, <laughs> które stworzyliśmy na szybko. Mamy nadzieję, że będzie nas w miarę dobrze widać, ale przede wszystkim będzie nas dobrze słychać. Słuchajcie, mamy dla Was coś takiego fajnego dzisiaj przygotowanego. Chcemy zaśpiewać z Wami pieśń i w sumie nauczyć się tej pieśni, która mówi o bardzo fajnych rzeczach. O takich, że nie musimy się niczego bać, że nic nie jest dla nas straszne, nic nie jest dla nas przerażające, kiedy Pan Bóg jest z nami. I to jest cudowne. Słuchajcie, jak już się nauczycie tej piosenki, możecie swoich rodziców poprosić, żeby zrobili wam jakieś małe instrumenty. Na przykład puszeczki wypełnić jakimś groszkiem, albo zrobić jakieś takie bardzo proste instrumenty, w których możecie razem z nami grać.
Tak,
Albo gitarę.
Albo gitarę, jeżeli tata ma, albo mama, możecie wziąć, jeżeli wam pozwolą.
Albo moż- Albo możecie kupić.
O, dokładnie. No, w każdym bądź razie chcielibyśmy z wami teraz przejść przez cały ten tekst, żebyśmy się wspólnie nauczyli. Gdzieś ten tekst się tam będzie wyświetlał, więc ci, którzy będą potrafili go czytać, to mogą sobie odczytać. Ale przede wszystkim chcemy, żebyście przez to pokazywanie różnych rzeczy szybciej się nauczyli tekstu, a mieli też dużo frajdy przy śpiewaniu tej piosenki.
Pokazywanie jest proste.
Pokazywanie jest proste i bardzo takie intuicyjne.
Amelka będzie pokazywać.
Dobra, słuchajcie, pierwsza zwrotka brzmi tak.
I mama.
Uwaga, pierwsza zwrotka. Ani wielkie góry i pokazujemy tak. Ani czarne chmury i rozglądamy się tak, jakby zaraz miała lunąć jakaś wielki deszcz spaść. Ani długie noce, ani ciemne moce i oddzielamy się od tego, co złe, tak jest. Wojsko faraona, choćby wielkie wojsko szło, też nas nie pokona. A najgorsze strachy są tylko na lachy. Ha, ha, ha! Czyli się śmiejemy z tych strachów.
Śmiejemy się.
I teraz, kochani, przechodzimy sobie do refrenu, który już sobie właśnie wspólnie zaśpiewamy, bo jest bardzo prosty. I on brzmi tak. Mówię wam, mówię wam, jeśli Bóg z nami, kto przeciw nam?
Mówię wam,
Mówię wam, mówię wam, mówię wam.
Mówię wam, mówię wam,
I jeszcze raz, razem. Mówię wam, mówię wam,
mówię wam,
mówię wam.
jeśli Bóg z nami, kto przeciw nam? Mówię wam, mówię wam, mówię wam.
Mówię wam, mówię wam, Czyli refren jest bardzo prosty.
Refren jest bardzo prosty.
Szybko się nauczycie.
I teraz zaśpiewamy sobie jeszcze raz tą pierwszą zwrotkę, czyli ani wielkie góry, ani czarne chmury, ani długie noce, ani ciemne moce, wojsko faraona też nas nie pokona. A najgorsze strachy są tylko na lachy. <laughs> Uwaga! Ani wielkie góry, ani czarne chmury, ani długie noce, ani ciemne moce. Wojsko faraona też nas nie pokona, a najgorsze strachy są tylko na lachy. I refren. Mówię wam, mówię wam,
Mówię wam, mówię wam, jeśli
Bóg z nami, kto przeciw nam. Mówię wam, mówię wam, mówię wam.
mówię wam, mówię wam,
Jeszcze raz. Mówię wam, mówię wam, jeśli Bóg z nami, kto przeciw nam.
mówię wam, mówię wam,
Mówię wam, mówię wam, mówię wam.
mówię wam, mówię wam,
Dobra.
To co jeszcze teraz?
Teraz mamy drugą zwrotkę, która jest też bardzo prosta. I to jest tak. Ani żaden kłopot, drapiemy się tak po głowie, jakbyśmy mieli jakiś problem, który palcem grozi, ani to, co parzy, uść, ani to, co mrozi, brrr, ani żadne smutki, ani żadne złości. Nie ma takiej siły, ani możliwości. Czyli bardzo proste, czyli ani żaden kłopot, który palcem grozi, ani to, co parzy, auć, ani to, co mrozi, ani żadne smutki, ani żadne złości. Nie ma takiej siły, ani możliwości. Dobra, kochani. Czyli przećwiczymy sobie teraz tą drugą zwrotkę. Ani żaden kłopot, oj, przepraszam. Ani żaden kłopot, który palcem grozi,
Ani to, co
parzy, ani to, co mrozi, ani żadne smutki, ani żadne złości. Nie ma takiej siły, ani możliwości. I refren. Mówię wam, mówię wam, jeśli Bóg z nami, kto przeciw nam.
Mówię wam, mówię wam,
Mówię wam, mówię wam, mówię wam.
mówię wam, mówię wam,
Dobra, myślę, że jestem przekonany o tym, że wspaniale wam idzie i że dobrze, tak jak mojej córeczce tutaj kochanej, która dzielnie walczy.
Możecie się bawić tym.
Tak, bawcie się, śpiewajcie, słuchajcie, zaśpiewamy teraz całą pieśń od początku do końca i niech cały blok was słyszy po prostu. Niech wszyscy teraz ludzie, którzy gdzieś są smutni, przestraszeni, niech usłyszą, jak dzieci wielbią Pana Boga i że się nie boją, bo Pan Bóg jest razem z nami.
Całe
Słuchajcie, zaczniemy sobie od refrenu, zaśpiewamy go raz, potem zaśpiewamy zwrotkę pierwszą, zaśpiewamy dwa razy refren, zaśpiewamy zwrotkę drugą i dwa razy refren na koniec. Ok? Damy radę?
Zgadzam się?
Tak, damy radę.
Damy radę.
Okej. Mówię wam, mówię wam, jeśli Bóg z nami, kto przeciw nam?
Mówię wam,
Mówię wam, mówię wam, mówię wam.
mówię wam, mówię wam,
Ani wielkie góry, ani wielkie góry, ani czarne chmury, ani długie noce, ani ciemne moce. Wojsko faraona też nas nie pokona, a najgorsze strachy są tylko na lachy. Mówię wam, mówię wam, jeśli Bóg z nami, kto przeciw nam?
mówię wam, mówię wam,
Mówię wam, mówię wam, mówię wam.
mówię wam, mówię wam,
Jeszcze raz. Mówię wam, mówię wam, jeśli Bóg z nami, kto przeciw nam?
mówię wam, mówię wam,
Mówię wam, mówię wam, mówię wam.
mówię wam, mówię wam,
Ani żaden kłopot, który palcem grozi, ani to, co parzy, ani to, co mrozi, ani żadne smutki, ani żadne złości. Nie ma takiej siły, ani możliwości. I wszyscy razem głośno mówię wam, mówię wam, jeśli Bóg z nami, kto przeciw nam?
mówię wam, mówię wam,
Mówię wam, mówię wam, mówię wam.
mówię wam, mówię wam,
Jeszcze raz. Mówię wam, mówię wam, jeśli Bóg z nami, kto przeciw nam?
mówię wam, mówię wam,
Mówię wam, mówię wam, mówię wam.
mówię wam, mówię wam,
Mówię wam. Kochani, jesteśmy przeszczęśliwi, że mogliśmy razem nauczyć się tej wspaniałej piosenki. Jak tylko macie ochotę pośpiewać ją znowu, to włączajcie YouTube'a i razem z rodzicami śpiewajcie, ćwiczcie i wielbijcie YouTube'a.
YouTubia.
YouTube'a.
Witajcie kochani, jak się macie? Mam nadzieję, że u was i waszych rodziców wszystko jest w porządku. Pomyślałem sobie, że fajnie będzie spędzić trochę czasu razem. Zaprosiłem też mojego przyjaciela, Słonia. Jak się masz? Dobrze, dziękuję. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj dzisiaj z tobą i z dziećmi. Cześć dzieciaki! Też się cieszę, że jesteśmy wszyscy razem. Wspominałeś mi ostatnio, że chciałeś o czymś porozmawiać. Powiedz nam, o co chodzi. Yy, czytałem ostatnio Biblię i trafiłem na taki fajny fragment, w którym Pan Jezus powiedział, żeby pozwalać dzieciom przychodzić do Niego, bo do dzieci właśnie należy Królestwo Niebios. I sobie pomyślałem, wow, ale czad! Królestwo Niebios należy do dzieci przychodzących do Jezusa. Ale zacząłem się też zastanawiać, jak to jest możliwe i gdzie w takim razie jest to królestwo i co to znaczy, że należy ono do dzieci. Możesz mi to jakoś wytłumaczyć? Eee, z przyjemnością! Bardzo dobre pytanie. Mam tutaj nawet taki fajny werset, który mówi o tym, jakie jest Boże Królestwo. Werset znajduje się w Biblii, w liście do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian, w czwartym rozdziale, w dwudziestym wersecie. Królestwo Boże nie jest sprawą słów, lecz mocy. Wow! Czyli jak przychodzimy do Pana Jezusa i żyjemy razem z Nim, to tak jakby, pomimo tego, że mieszkamy w Polsce czy jakimkolwiek innym kraju, żyjemy w Królestwie Niebios. A skoro żyjemy w tym wspaniałym królestwie, bo przecież Bóg jest taki dobry, więc Jego królestwo jest dobre, to możemy korzystać z tego wszystkiego, co w nim jest, prawda? Dokładnie tak, mój przyjacielu. Opowiem wam, tobie i moim kochanym dzieciom, które są tu dzisiaj z nami, pewną historię, która jest w Dziejach Apostolskich. Myślę, że ona pięknie przedstawi nam to, co znaczy żyć w Królestwie Niebios i jakie ono jest. No to posłuchajmy.
Oto bohaterowie naszej historii. Piotr, Jan, sparaliżowany. Pewien człowiek siedział całymi dniami na ziemi koło wejścia do świątyni. Gdy tylko ktoś przechodził tamtędy, on wyciągał rękę i wołał: Poproszę o parę groszy. Zlitujcie się nad biednym kaleką. Ten biedny człowiek nie mógł chodzić, ponieważ jego bezwładne nogi nie mogły go utrzymać. Wiecie, że dokładnie tak samo wyglądamy, nie żyjąc razem z Bogiem? Królestwo Niebios jest królestwem, którego nie widać. Podobnie jak nie widzimy prądu, który jest w gniazdku. Pomimo tego, że twoje nogi, na które patrzysz, poruszają się bez najmniejszego problemu, to jednak jeśli nie oddałeś swojego życia Jezusowi, to w Bożym Królestwie jesteś jak ten sparaliżowany, biedny człowiek i nie możesz nic zrobić. Czy oddałeś już swoje życie Panu Jezusowi? Czy wiesz, że On umarł na krzyżu po to, żebyś był wolny i żebyś żyjąc razem z Nim, żył w Jego niewidzialnym królestwie? Jeśli jeszcze nie oddałeś swojego życia Panu Jezusowi, nie czekaj. Pomódl się do Niego i poproś, żeby stał się twoim królem. Wróćmy do naszego sparaliżowanego człowieka, siedzącego przed świątynią. Tak było od bardzo dawna, od jego urodzenia. Pomyśl, kiedy był mały, nie mógł się bawić z innymi dziećmi. Pewnie było mu bardzo smutno, kiedy widział, jak jego rówieśnicy biegają. Teraz był już dużo starszy. Ludzie w jego wieku pracowali, mieli swój własny dom i rodzinę. On mógł tylko żebrać. Dlatego zawsze przesiadywał koło wejścia do świątyni i gdy ktoś tamtędy przechodził, wyciągał rękę i prosił o pomoc. Czasem coś dostawał, czasem nie otrzymywał nic. Był to bardzo nieszczęśliwy człowiek. Pomyśl tylko, że dokładnie jak ten człowiek nie możesz być szczęśliwy, jeśli żyjesz bez Pana Boga. Lecz pewnego dnia stało się coś wspaniałego. Rano, kiedy ludzie szli do świątyni, żeby się modlić, przechodzili tamtędy Piotr i Jan. Sparaliżowany, widząc ich, zawołał: Poproszę o parę groszy na kawałek chleba. Piotr i Jan nie dali mu pieniędzy, lecz Piotr powiedział: Spójrz na nas. Człowiek spojrzał i wtedy Piotr powiedział: Wiesz co, nie mamy pieniędzy, ale chcemy ci dać coś o wiele cenniejszego. W imieniu Jezusa Chrystusa. Chodź. I stało się coś cudownego. W jednej chwili został uzdrowiony i mógł wstać. Zerwał się z ziemi, stanął i chodził, podskakiwał i chwalił Boga. Jeśli oddałeś już swoje życie Jezusowi i uwierzyłeś, że umarł dla ciebie po to, żebyś był wolny i szczęśliwy, to każdego dnia chwal Pana Boga z całego swojego serca. Tak jak to zrobił ten sparaliżowany po tym, jak został uzdrowiony.
I musisz wiedzieć pewną ważną rzecz. Jesteś mieszkańcem Bożego Królestwa, a to nie byle co, bo Boże Królestwo nie jest sprawą słów, lecz mocy. To znaczy, że możesz jak Jan i Piotr modlić się o innych w imieniu Jezusa. Kiedy widzisz, że ktoś z twoich bliskich choruje bądź jest smutny, możesz do niego przyjść i się o niego pomodlić tak, jak potrafisz. A zobaczysz, jak Pan Jezus uzdrawia, pociesza i leczy. Pamiętaj o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Jesteś dla Boga jak skarb, który On sam znalazł. On jest twoim przyjacielem i z Nim możesz wszystko. Jeśli nie zaufałeś Jezusowi, a dzisiaj w swoim sercu czujesz, że też chcesz żyć blisko Jezusa, to zaufaj Mu i oddaj Mu swoje życie. Możesz to zrobić wszędzie i każdy moment będzie na to dobry. Możesz to zrobić sam, kiedy wieczorem będziesz się kładł do łóżka. Możesz uklęknąć i w kilku prostych słowach powiedzieć, że wierzysz w to, że Jezus umarł za ciebie na krzyżu. Przeproś Go za to, co przypomni ci się, co złego zrobiłeś. Być może skłamałeś, nie słuchałeś rodziców. Po prostu powiedz Mu, że chcesz oddać swoje życie i chcesz, żeby Jezus stał się twoim przyjacielem. Oczywiście możesz się pomodlić każdymi innymi słowami. Możesz to zrobić sam, bądź możesz to zrobić ze swoją mamą, bądź tatą, bądź bratem, siostrą albo przyjacielem. Od teraz możesz jak ten sparaliżowany człowiek cieszyć się Jezusem, śpiewać i chwalić Boga, bo stałeś się Jego dzieckiem.
Kochane dzieci, ale piękna historia. Jesteście Bożymi dziećmi. Kochajcie Jezusa, czytajcie Boże Słowo i módlcie się w imieniu Jezusa, a zobaczycie, jak mocne jest Królestwo Niebios. Chciałbym, żebyśmy się nauczyli dzisiaj jednego wersetu, który już kilka razy pojawił się podczas naszego spotkania. Żabko wersetówko, możesz powiedzieć dzieciom werset?
Cześć dzieciaki, dzisiaj się nauczymy nowego wersetu. Królestwo Boże nie sprawą słów, lecz mocy. Pierwszy list do Koryntian cztery dwadzieścia. Pa!